Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie ministrze, czy pan oszalał? Czy pan nie rozumie, że resort obrony narodowej to jest ostatni resort, w którym sekretarz stanu powinien być politykierem? Jeżeli pan nie ma innych przykładów, niech pan spojrzy na swoich kolegów. Czy pan widziałby w takiej sytuacji sekretarza stanu Pawła Bejdę, Pawła Zalewskiego, pana ministra Wziątka? Przecież to jest kompromitacja. Wychodzimy tutaj, żeby w imieniu Sejmu zapytać o to, co się naprawdę wydarzyło. Co się naprawdę wydarzyło? To jest Sejm. To nie jest wiec Platformy Obywatelskiej, gdzie może pan kłamać ile wlezie. Przyszliśmy tutaj w imieniu naszych obywateli, naszych wyborców, w imieniu żołnierzy, którzy zwracają się do wszystkich polityków, posłów wszystkich opcji z pytaniem, jak było naprawdę. I pan wychodzi i uprawia tutaj politykę. No mało panu było kampanii wyborczych, mieliśmy 3 wybory. Niech pan się zachowuje jak minister, urzędnik państwowy, mężczyzna. Niech pan ma odwagę wziąć odpowiedzialność za urząd, który pan sprawuje. Szanowni Państwo, panie marszałku, pan zgodzi się na wydłużenie. Krótkie zdanie jeszcze uzupełnienie, jeżeli pan się zgodzi.
Niech pan mówi.
Sprawa jest naprawdę, szanowni państwo, poważna. Sprawa jest poważna. Tysiące naszych żołnierzy, policjantów i strażników granicznych, dobrze państwo o tym wiecie, nie wie, czy państwo polskie za nimi stanie w sytuacji próby, kryzysu. Czy kiedy użyją broni, to będą mieli zarzuty prokuratorskie, czy będą mieli założone kajdanki, a minister Tomczyk nie wyjdzie i nie zacznie pohukiwać na opozycję. Wymagamy tylko jednego, żeby za waszymi słowami szły czyny, żebyście wyszli i powiedzieli, że przekroczono uprawnienia, zabrakło wrażliwości. Mówił o tym pan premier Kosiniak-Kamysz. Czemu pan nie potrafi tego powtórzyć? Zabrakło wrażliwości. Może trzeba było to zrobić inaczej, ale zawsze będziemy stać za naszymi żołnierzami. Jeżeli popełnili jakiś błąd, bo to się zdarza przy użyciu broni, zostaną wezwani, zostaną pouczeni przez dowódcę, może wysłani na dodatkowe szkolenie, ale nie będą upokarzani poprzez takie, a nie inne środki zatrzymania, a już największym upokorzeniem jest to, że ich przełożony, nie polityk, tylko urzędnik państwowy wychodzi i na tej sytuacji uprawia politykę. To jest wyjątkowo haniebne, wyjątkowo szkodliwe i zamazuje ten sygnał, który jako Wysoki Sejm powinniśmy wysłać do wszystkich żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji. Stoimy za wami murem i względy polityczne, podziały polityczne chowamy za siebie, bo dzisiaj ważniejsze jest znacznie ważniejsze jest wasze bezpieczeństwo i szczelność naszej granicy. Tego bym oczekiwał od Ministerstwa Obrony Narodowej, a nie po prostu kontynuacji kampanii wyborczej. Naprawdę. Dziękuję bardzo.